Namaste kochani, nazywam się Ania, jestem nauczycielką jogi. Witajcie na czwartej edycji kursu Jogi Relaksu. Nasz kurs latem w 2020 roku to kurs, na którym skupimy się na medytacji dla wszystkich, nauka medytacji dla początkujących, jak również medytacja dla osób zaawansowanych, które chcą dołączyć. Mudry, joga dłoni, techniki jogi dłoni przynoszące spokój umysłu, mocną stabilizację wewnętrzną, poprawiające nasz sen oraz wyciszające umysł od nadmiaru bodźców. Wszyscy teraz tego potrzebujemy. Będą również techniki pranayamy, czyli oddechów, które pozwolą Wam rozluźnić się i opanować sytuację stresową. Na naszym kursie poprawimy nastrój oraz zafundujemy sobie lepszy sen. Nieważne, czy jesteś na wakacjach, czy pozostałeś w domu, poczujesz się lepiej. Poczujesz, jak Twój oddech wydłuża się i pogłębia, a samopoczucie poprawia się. Poczujesz mniejszy chaos w głowie, poczujesz, że możesz na sobie polegać. Na naszym kursie będą nam potrzebne klocki do jogi. Jeśli ich nie macie, możecie wykorzystać książki. Potrzebne nam również będą stabilne maty albo kocyki, wygodne siedziska. Kurs zaczniemy podstawą oddechu i medytacją. 4 siady w medytacji. Pierwszy siad skrzyżny. Drugi siad siddhasana, siad swobodny, kiedy lewa stopa jest przed prawą. Kolana mogą być w jednej linii. Niektórym z nas jedno będzie się lekko unosić. Wtedy możemy sobie drugie podeprzeć klockiem lub książką. Jeżeli będziecie się garbić, usiądźcie wyżej na klocku. Automatycznie wyprostujecie plecy. Możecie również podłożyć sobie pod kość ogonową róg poduszki albo zwinięty ręcznik lub kocyk. Trzeci siad to Vajrasana, pozycja pioruna, czyli siad na piętach. Może być również, jak widzicie, siadem na klocku, kiedy stopy są po zewnętrznych stronach klocka, palce stóp lekko w kierunku klocka, a pięty na zewnątrz.
I oczywiście, jeżeli jesteś zaawansowanym joginem, medytujesz w lotosie, to możesz dołączyć do nas w pozycji lotosu. Uwaga, jeśli masz problemy z kolanami, kostkami, biodrami, wykluczasz tą pozycję. Jeśli miałeś zwichnięcia w kostkach, w kolanach, strzelają ci biodra, omijaj lotos. Mamy pozostałe trzy typy siadów. Jeśli masz bardzo mocne problemy z biodrami i z kolanami, możesz też siedzieć na krześle. Ułożenia dłoni podczas medytacji. Pierwsza mudra, mudra dhyana, gest medytacji. Układamy dłonie na podołku i prawą dłoń kładziemy wyżej na lewej. Prawa dłoń na lewej, dłonie wnętrzami skierowane do góry. Zetknijcie opuszki kciuków. Mudra dhyana. Gest medytacji. Prawa dłoń leży na lewej, opuszki kciuków zetknięte, dłonie na podołku, rozluźnione barki, proste plecy. Mudra dhyana wspomaga dotarcie do naszej wewnętrznej ciszy, polepsza koncentrację, dzięki niej wycofasz uwagę do wewnątrz, czyli skoncentrujesz się na oddechu, na ciszy umysłu. Podczas medytacji plecy są wyprostowane, barki rozluźnione, podbródek lekko opuszczony do mostka, biodra, nogi luźno, ramiona, dłonie rozluźnione, dłonie pozostają w wybranej mudrze. Drugim gestem będzie mudra bhu. Gest dotknięcia ziemi, który wzmaga uczucie nieugiętości i stabilizacji. W obydwu dłoniach uginamy czwarte i piąte palce, czyli serdeczne i małe palce. Uginamy również kciuki i chowamy je do wnętrz dłoni. Pozostałe palce, palce wskazujące i środkowe, ustawiamy w lekkiej odległości od siebie. Tak ustawione dłonie kładziemy nadgarstkami na kolanach i kierujemy palcami w dół. Mudra bhu stabilizuje nas wewnętrznie oraz wycofuje dalej uwagę do wewnątrz, poprawia koncentrację, ukorzenia nas w pozycji medytacyjnej. Trzeci gest to Jnana Mudra, gest mądrości. Połączcie opuszki kciuków z opuszkami palców wskazujących, tworząc kółeczka.
Połóżcie nadgarstki luźno na kolanach i skierujcie palce dłoni w dół. Gest mądrości stabilizuje nas w chwili obecnej, ukorzenia. Koncentrujemy uwagę do wewnątrz. Jest to również popularna mudra podczas medytacji. Rozluźniamy barki i ramiona, rozluźniamy proste plecy, które nadal pozostają proste. Rozluźniamy biodra i nogi. Zaczynając naszą medytację, na początku koncentrujemy się na oddechu. Wdech licząc w myślach do 4 i wydech licząc w myślach do 8. Wydech powinien być 2 razy dłuższy od wdechu, ale jeśli jeszcze czujecie blokadę, na przykład zdarzy Wam się, że wydech jest na 6 albo na 7, zaakceptujcie to. Wejdźcie mocno całą koncentracją w wydłużanie oddechu. Dodatkowo pomoże nam subtelny szum wdechów i wydechów w gardle. Szum w gardle, w krtani podobny do mruczenia kota, szumu morskich fal albo łagodnego chrapania bez zdzierania gardła i bez świszczenia w nosie. Ten szum, jakbyście zaciskali gardło, przyklejali język do podniebienia, jest bardzo rozluźniający. Pomaga rzeczywiście skupić naszą uwagę na oddechu, a wdech i wydech automatycznie się wydłuża. Pierwsze ćwiczenie oddechowe w dowolnej mudrze. Zacznij wydłużać wdechy nosem licząc do 4 i wydechy nosem licząc do 8 w Twoim własnym tempie. Wydłużaj je spokojnie, tak żeby wdech naturalnie przeszedł w wydech bez nagłej potrzeby zrobienia wydechu i żeby po naszym wydechu naturalnie nastąpił wdech bez uczucia przyduszenia się i nagłej potrzeby zaczerpnięcia wdechu. Zaakceptuj swoje możliwości, zaakceptuj swoje ciało. Pamiętaj, że oddech wydłuży się spokojnie. Daj sobie tylko czas. Znajdź spokojne miejsce wieczorem w domu. Usiądź na klocku, na książce, na zwiniętym kocyku. Wyprostuj plecy, rozluźnij barki, opuść podbródek do mostka. Zacznij od gestu mądrości mudra jnana. Łączymy opuszki kciuków i palców wskazujących, kierujemy palce dłoni w dół, opieramy nadgarstki na kolanach. Zapatrz się w punkt dowolny przed tobą, tak jakbyś patrzył przez okno w jadącym autobusie. Dodatkowo poczujesz wtedy przyjemną przestrzeń w umyśle, spokój w myślach. Koncentruj się tylko na wdechach, licząc w myślach do 4.
I na dłuższych wydechach licząc w myślach do 8. Oddech nosem, wdech na 4 i wydech na 8. Patrz w jeden punkt, aż poczujesz, że obraz przed tobą zamazuje się. Wzrok jest zogniskowany w jednym punkcie. Koncentruj się na rytmie oddechów. Z wdechem licz w myślach do 4, a na wydechu licz w myślach do 8. Dołącz szum oddechu w gardle. Będzie ci łatwiej uspokoić umysł. Patrząc w jeden punkt przed siebie, oddychaj przez nos. Z wdechem licz do 4. Na wydechu licz do 8 w twoim własnym tempie. Zostań w naszym ćwiczeniu oddechów tak długo, dopóki pozycja siedząca i liczenie nie zmęczy cię, albo dopóki nie poczujesz, że masz już dosyć i że twoja koncentracja zaczyna się rozpraszać. Możesz na początku ćwiczyć oddech przez 3 minuty i stopniowo z każdym dniem wydłużać go na przykład do 10 minut. Niektórzy z nas zostaną od razu na 15 minut albo dłużej. Będziecie również mieli takie dni, że trudniej Wam się będzie skoncentrować i zauważycie, że jesteście minutę lub dwie w oddechu. To całkowicie normalny proces, także nie przejmujcie się. Nasze 2 minutki w oddechu również poprawią naszą koncentrację. Nie rezygnujcie. Dajcie sobie nawet minutkę oddechu, minutkę skupienia wzroku na jednym punkcie.
Zostańcie teraz tak długo, jak czujecie, że macie ochotę, patrząc w jeden punkt, dłonie w dżana mudrze, kciuki i palce wskazujące połączone. Wdech nosem licz spokojnie na 4 i wydech nosem licz spokojnie do 8.